Siema, siema, z tej strony mabu pro sześćdziesiąt pięć i to jest kolejny odcinek na tym kanale. I dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars. Yy, jeden dzień nie było Brawl Stars. Nie zapomnijcie, żeby e, żeby mm, zasubskrybować zasubskrybować kanał yy, i łapkujcie, bo bardzo, bardzo chciałbym dobić yy, dziesięć subskrypcji. I mam karnet zadymiarski. Mam już tego skina, mogę wam pokazać. I od piętnastki, bo nie mogłem się przekonać, e, od piętnastki do, do siedemdziesiątki zrobiłem taki wielki opening. E, no właśnie, e, nie będę tylko otwierał skrzynki, będę te monety, gemy, tarapońsy zostawię dla, dla Lu. E, no i co? Yy, może kolejny odcinek na tym kanale jutro wleci. Yy, zrobimy, yy, będę budował yy, mapę. Będę budował mapę. Dobra, zabijemy go. Zabijemy Leona. Żeby mieć więcej powerów. I żeby przegrała. Hehe. Jestem złym człowiekiem. <laughs> Nie no. Dzisiaj może jeszcze poszukam mm, jakichś gier. Jak było w ostatnim odcinku, że gramy, że Among Us będzie co czwartku. I tak będzie. I powiedziałem też w tamtym odcinku, że będę szukał gier. No i będę szukał. Będę szukał gier jakichś fajnych, co wam... A nie, to jesteś ty, dobra. Nie masz powerów. Kurde, pokonał nas. Ajajajajaj. Ajajajajaj. Mam tutaj, żeby wygrać jeszcze jeden raz Gale'em. Mm, zaraz wam pokażę, że brakuje bardzo nam mało pucharków do czternastu tysięcy. Bardzo brakuje nam sto piętnaście pucharków. A wiecie, ile to jest sto piętnaście, nie? To jest mało. Jak dla mnie. Nie mówcie, że jestem uzależnieńcem. Po prostu mam skilla. Teraz akurat nie mam skilla jak na razie. I just want those my holes. Ram pam pam pa pa ram pam pam. Pum pum purum. Mogę mieć też małe lagi. Odsuń się. No. O, dobrze, że tam skoczył. Uff, wiecie, jak mi to teraz ratuje?
Czekaj, pomogę wam. Pomogę ci, kruku. Dobra, tylko jeszcze dwie osoby muszą zginąć. I mamy misję zrobioną. Tylko jeszcze jedna osoba, please. O, dobra. Teraz możemy iść walczyć, żeby zrobić zadanie. Hello. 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 Salut. Sivier. Si, hajdu. No i patrzcie, co teraz ten kruk robi. No, mamy zadanie zrobione. No patrzcie, ile nam brakuje. Patrzcie, no. No patrzcie, ile nam brakuje. Malutko. Po prostu malutko. E, będziemy wbijać. Kupiłem Retro Nani. A nie miałem wam pokazać skina. Tak wygląda. Tutaj teraz ta walizka to jest Amber raczej. Tutaj jest podobna do Bulla. Bo ma taki znaczek taki, e, takiej dziury. E, z dołu jest e, walizka Bibi. E, potem jest Leon na środku, a Piper jest chyba... E, Piper jest na samej górze. Nie wiem, czy widzicie taka czapeczka, co wylatuje z czapki Dynamike'a. Widzicie? Jak tak, to dajcie znać. I coś wam teraz pokażę. Patrzcie, zrobię tak i tam jest kurczaczek w środku. Patrzcie, widzicie? Patrz. Patrzcie. To jest taki fajny fakt. Teraz wam pokażę, jak się sprawuje. Pewnie większość z was ma już karnet zadymiarski, można powiedzieć. Dobra. Osiad. No, rzucę takimi walizkami. Jak macie y, ten taki, no... Y, jak to się nazywa? Dobra, leży. Ma taki i rzuca dynamitami tylko, co nie? To patrzcie na to. Teraz rzucę zamiast dynamitami, to walizkami. Serio, to jest takie... To jest takie fajne, no. Takie bardzo przyjemne do oglądania. Satysfakcja. <laughs> Nie no, żartuję. Patrzcie, mam na hita. Tu, tu, ru, tu, tu, leżysz. Niu, niu. A, zginąłem. Czwarte miejsce to jest dobre. Według mnie.
Mm, dobra, będziemy wbijać y, na nich. Chciałbym wszystkie postacie y, na dwudziesty i mam i mam postaci na dwudziestym jeden, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa, na trzy, na cztery, na trzynaście mam. I dropnąłem w ogóle dwa Star Powery do, y, do pana P. Ja w ogóle nie mam farta do postaci. W ogóle. Y, a mój tata ma jedenaście tysięcy, czy już tam prawie dwanaście. I ma wszystkie B, Max i Kiełek. I to jest dużo. A ja miałem prawie już czternaście tysięcy pucharków. Nie mam jeszcze Epika i dwóch tych. A mój tata tylko brakuje ty, yy, znaczy nie, mój tata ma Spike'a. I brakuje mu Leona, Kruka, Sen, Sandy, Amber i Lou. Mm. Sorry, że tak przedłużam, bo wiecie. <laughs> Może wbijemy, a który mam? dziewiętnasty. Może wbijemy. Mm, no, no nie. Na dwudziesty. Z Darylem może być dość ciężko, żeby go tak zabić. A czy Nani na blisko jest mega dobra. Serio. Jest mega dobra. Więc polecam Nani, serio. Nani bardzo dobry epik. Bardzo. I karnet bodajże jest od poniedziałku. I będzie kolejny odcinek chyba zrobienia y, map. Map, mama, map będzie zrobienia. Filmy będą teraz map. E, robimy tak. Ile dostanie? O. Ej, ja dostałem? Tak, dostałem. Dostaw. A, i piąte miejsce. Piąte miejsce, no, ale brakuje dwadzieścia sześć pucharków, to... Mm, to dużo, znaczy jak d- d- trzy razy wygram, to wbijemy. Jak trzy razy wygramy, to już będzie git. Będzie git, git, git. Ktoś tu pewnie będzie, nie? O, B. Chciałbym mieć B. Mój kolega drobnął, jak byliśmy... Yy, czy byliśmy to na białej szkole? Jak już do Sosnowca zajechaliśmy, to tam właśnie na podróży jak wracaliśmy, to dobro, dropnął B. To była nowa zadymiarka wtedy. Uff, dobrze, że nie dostałam, bo bym od razu leżał.
Aha. Dobra. Prawie dostał. No i co, chcesz ze mną się bić? Okej. Bum. Na nie lepiej tak nie zadzierać. O, shit! Shit, kiełek, zostaw mnie. Kocham cię. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Mm-mm. Odejdź ode mnie. Ale że Dynamike tu jest. Wiecie, bo tak naprawdę wszystkie... Wszystkie postacie są na jakiś sposób dobre. Ale no widać, że będzie trudno. Chyba na tą mapę na niezbyt dobra. Serio. Niezbyt dobra. Sorry, że tak ziewam. No wieszek. Dzisiaj piąteczek miotnia w ogóle jest. Dobra, bum, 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 bum. Wiedziałem, że, że ten głupi Brock nie zajedzie, ale nie wiedziałem, że akurat tym, tym. Proszę, szkoda, jak, że jej nie trafiłem. Dwie Colette, pozdro, chyba trafili albo nie zdążyli na karnet. Możliwe też to jest... Ciu, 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 ciu. O, co? Jak to przeleciało przez nią? O, Nani. Ale nie retro. Hehe, jestem retro. Ja być retro. Ja być Toretto. Jak Szybcy i Wściekli. Turu, tu, tu, tu. Um, jakby to powiedzieć, no dzisiaj zbyt dużo pucharków nie nabiliśmy. Spróbuję dzisiaj na nie wbić. Na dwudziesty rank. A tak to jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa na trzy na cztery na pięć na sześć na siedem na osiem na dziewiętnaście. dziewiętnaście postaci nam zabrakło, żeby, mm, żeby no, żeby mieć wszystkie postacie na dwudziestu i nawet wam pokażę, patrzcie. Wchodzę tutaj, kalkulator, pięćset yy, razy trzydzieści trzy, bo tyle mam, ale można już dać, że trzydzieści cztery, bo pewnie wymaksuję Lu, to siedemnaście tysięcy. A na przykład jakbym miał tysiąc razy trzydzieści cztery, no to dużo pucharków, co nie? <laughs> Bardzo dużo. Według mnie bardzo dużo. No i co? To było raczej na tyle. Miłego dnia wam życzę, miłego weekendu. Jutro się spotykamy, będziemy tworzyć mapę. No i co? Baju, baju.